Hmm? No jak tam, dziewczynko malutka? Pokaż się tutaj. Tak się wygina główeczka, ojejku. To jest dziewczynka, która jak się zdenerwuje, to dzieją jej się takie rzeczy. No, weterynarze mówią, że to jest paramyksoza, że to jest wirusowe i że leczy się no generalnie wi-, wi-, witaminami i wspomaganiem, natomiast objawy mogą pozostać całe życie. Ta dziewczynka ma w taki sposób <laughs> objawy, że przeszło jej wszystko za pierwszym razem, jak się rozchorowała, ale za jakiś czas, za parę miesięcy, jak się zdenerwowała, bo rozbiło jej się jajeczko, to znowu jej się przydarzyła ta przypadłość. Później wszystko się uspokoiło. Po jakimś, no, po jakichś dwóch tygodniach mniej więcej. E, no i znowu minęło kilka miesięcy i dziewczynka znowu się podenerwowała, chociaż tym razem nie wiem czym, dlatego że ma bardzo fajnego chłopaka, ma dzieci śliczne jej się wykluły, zdrowe, są dokarmione. No teraz w tym momencie już są większe i chłopiec, y, je karmi. A dziewczynka musiała być zabrana z gołębnika, żeby sobie tutaj wydobrzeć i się uspokoić troszeczkę. No mamy nadzieję, że potrwa to szybciutko. No objawy są takie właśnie, że wykręca jej główkę, ma problem z lataniem, z chodzeniem też, bo się kręci, wywraca. No ale to powoli też ła-, łagodnieje. Także dostaje witaminy, witaminy z grupy B też. E, to jest bardzo dobre na układ nerwowy. To są ogólnie zaburzenia układu nerwowego. No jest taka dziewczynka i tutaj sobie właśnie dbamy o nią. Taka bidulka malutka, ale myślę, że wszystko będzie znowu dobrze. Że na następnym filmiku będzie już dużo lepiej się poruszać.